Nigdy nie zgadniecie, gdzie jesteśmy.
Nigdy. Never ever. I tak. Bogate fryty. Gluten free burger. Proszę. Czy tak? Ja biorę tak.
No tu jest, zobacz, jakiś ten.
A ja biorę takiego. A ty? A to chodzi o to, że tu jest po prostu chicken.
No nie no, bo gdzie...
Dobra, to ja chcę jednak może chicken burgera.
Dobra, no to weźmy te jednego tego, jednego tego.
Dobra.
O, super, nagrywam tak, że nic nie widać.
Może ekscytacja, jesteśmy, wiecie, w restauracji. To wszystko, dziękujemy. Idziemy potem tam na kawę i na aperola z widokiem na katedrę, bo jednak okazało się, że jak jesteś tutaj w normalnym czasie życia, to jednak coś tu się dzieje.
To jest...
Dokumenty,
Patrz, wystarczy wejść trochę dalej i są... Nie?
Nie stałybyśmy w kolejce.
<laughs> Dobra.
Cheeseburger, chicken burger.
Super. Jesteśmy w McDonaldzie cały czas i mamy jeść, ale najpierw szalik do rączek.
Uwaga, będzie. Tak. Tak.
Dawaj. Akurat złapałam taką bez
Mm. Mm.
No. Junior. No. Majonezem. No kurde, nie przekonała.
Ale masz ser.
Cheese jak cheese. Trochę inaczej smakuje chyba. Mięso jest cięższe.
To jak kotleci? Bułce? To coś tak. No w ogóle bułka więcej jest.
Chyba są mniejsze te kanapki.
Ale spoko.
Okej, jest okej.
To jest inny ketchup, nie?
Coś mi się wydaje, że są inne. Idziemy jeść same. Ciocia Monia zabrała nas na food hall. Zaczęło się od alkoholu. Wiesz, jak tutaj jest?
No.
Jak na lotnisku, na strefie bezcłowej.
Tak?
Tak, takie mam wrażenie, że taki jest klimat.
Zobaczymy tylko, ile kosztuje aperol.
Dobra.
A makaronik?
Ciocia Monia w swoim prawie że królestwie. Ej, ale ten bardzo ładnie wygląda.
Ekskluzywnie.
Ekskluzywnie.
<laughs> Słyszałeś, jaki był dźwięk dziwny?
Idziemy jeść makaronik. Zjesz?
I kotlecika. Banan to jest deser.
Tu jest, słuchajcie, ekskluzywny Rossmann. No dobra, ekskluzywny Douglas.
Chodź, tam jest akurat H&M.
<laughs>
Że na dział z akcesoriami, po gumki do włosów.
Gąbka do włosów. Ej, to kupmy w dwupaku, będzie taniej. <laughs>
Ekskluzywna gumka do włosów. Mediolańskie słońce.
Tak jest, na dowód tego, że jest ciepło, patrzcie, zdjęłyśmy kurtki, Monia w samej sukience, ja w samej bluzie. Delektujemy się widokiem i czekamy, aż nasz bohater się naje.
Zobacz, jak tam chłopiec karmi gołębie, widzisz?
O, ale ci pan zrobił, co?
Widziałeś go? Co teraz?
No.
Co? Szybko.
O, super.
Ale to ogarnąłeś.
O tym nie wiem.
Chodź, kocie. To jest cytryna.
A to to jest?
Pokaż. To są pomarańcze akurat.
Ciocia Monia pije soczek i je carbonarę. Ja z synem mamy tagliatelle alla bolognese i jemy z takim oto widokiem. O, widzisz widok, nie chcę się pokazać. O, jest. Właśnie z takim widokiem. Jesteśmy we Włoszech, nie mogło się obyć bez włoskich lodów. Namówiło nas oczywiście dziecko.
Naprawdę zimna.
Monia, jak ci smakują nasze lody?
Powiem tak, Leon stracił prawo wyboru. Tu, chciałam ci podać, a nie żebyś mi ugryzł.
Ale on nie ma zębów, daj spokój.
No proszę. Leon stracił prawo wyboru smaków do końca tego wyjazdu i jeszcze na dwóch następnych na wszelki wypadek. Pyszne lody, miały być pomarańczowo-marchewkowe, czy na jak kubuś. No właśnie. A mają imbir, więc są ognio, kurczę, jakieś straszne.
Drugie, wybrałyśmy marakuję, no ale oddałyśmy Leonowi.
Jesteśmy miłe. Ale wygląda, jakby mózg mu zażarł.
Pierwsze lody w tym sezonie. Nasze włoskie pierwsze śniadanie. Dzisiaj mamy świeże bagiety, szynę, Leona, która musi mieć widelec i mamy taką sałatkę warzywną. Jest i ciocia Monia. Chipsy są z wczoraj. Chipsy jadłyśmy na kolację.
I jeszcze troszkę zostało.
Monia poszła po bułki i okazało się, czekaj, nie mogę ostrości złapać, że przyniosła mi też kawę.
I twoja kawa jest prawdziwa, bo jak ja wczoraj zamówiłam kawę, to pani dała mi apero.
W tym samym kubeczku.
Naprawdę, mamy na to dowody na zdjęciu, ale obawiam się, że Monika zamówiła jednak aperola.
Bułeczki jeszcze? Może? Mi się wydaje, że mówiłam kawa. Ale to było późno.
Jezu, jaka dobra. Ty nie pijesz czarnej kawy, ale jakbyś spróbowała, to byś poznała, że to jest dobra kawa?
Nie. Dla mnie dobra kawa to jest Nescafe Crema. <laughs> Ewentualnie.
Lidla krema.
O właśnie.
O Jezu, jaka dobra, dziękujemy.
Dobra, ale masz pełną...
Cioci Moni. U nas jest kolejny dzień przygód w Mediolanie. Dzisiejszy poranek zaczęłyśmy... Mam banana. Chcesz banana?
Dzień piąty.
No. Zjesz wszystko, co mamy w przeciągu pierwszych 15 minut. Proszę, kochanie.
Proszę. Ale to nie jesteś ty na wycieczce na przykład?
Cicho.
Jak <laughs> wsiadasz do samochodu, bo jedziesz nad morze, albo wsiadasz do samolotu, bo lecisz gdzieś, to zjadasz wszystko.
Nie. Do samochodu nie, bo się boję.
A. No w samolocie wszystko.
Ja mam, wiesz, jaki problem mam z samochodem.
Jak do Włoch na narty jeździmy, to zjadamy wszystko jeszcze przed Zgierzem.
Nie, ja...
Nie, w drugą stronę jedziemy, co tam? Rzgowem. O, na
Dobra, słuchajcie, mamy kolejny dzień przygód, mianowicie miałyśmy...
Nie ma nudy.
Tak, mamy ze sobą dwa wózki, jak wiecie. A żeby wjechać na katedrę, to oczywiście te wózki trzeba zostawić. Pani wczoraj dała nam namiary na taką, jak to się nazywa, przechowalnię, gdzie możemy te wózki zostawić.
Przechowalnia.
My zarezerwowałyśmy oczywiście, no i pan nas pogonił, nakrzyczał na nas, powiedział, że to nie jest bagaż, to są wózki i on tego nie przyjmie.
Idziemy, idziemy.
A <laughs> Monika w sumie dobrze skomentowała, ciekawa jestem, co by zrobił, jakby zobaczył naszą 20-kilową walizkę, która jest...
Tak, która jest z rozmiaru normalnego, znaczy niskiego człowieka, nie? Mama, tylko ty umiesz obierać banana.
Tak. Muszę obrać banana. Także nasze wózki są dużo mniejsze niż nasz faktyczny bagaż tutaj. I jesteśmy troszkę rozczarowani. No i co, po prostu będziemy wjeżdżać na katedrę osobno. Trudno. A że mamy dwa bilety dziecięce, Felek śpi, no to wiadomo, że Felka nikt nie będzie budził, bo on chyba nie bardzo woli spać niż zwiedzać <laughs> Mediolan z katedry.
Tu do kota wrócimy, chodź.
I widzisz, wszystko jest po coś. On nie ma czapki.
O, widzisz.
Nie ma czapki, więc tak, można było przewidzieć, że coś pójdzie nie tak. Ja teraz zostanę z Felkiem i z wózkiem, a Monia wjedzie z Leonem. A na pewno chcesz z Leonem?
No tak. Potem cię będzie oprowadzał.
Okej, będzie mi opowiadał. No, okej. No, dawaj, uważaj na schodkach. Hop, hop, hop.
Jak jest? Fajnie? Opalasz się? No.
Ile razy trzeba... O nie, kurwa, co zapomnę, to odpierdolę coś nowego. To jest Campari z czymś tam, z czymś tam i z czymś tam. I z ekstra ginem. Nie pijcie Campari. Jest cały czas tak samo niedobre. Teraz wziąć, kurwa, znowu Aperola, to nie. Nowości mi się zachciało i proszę. No, oczywiście, że wypiję. Będę przegryzać oliwkami.
Równie niedobrymi.
Pyszne, oliwki pyszne.
Kupiłaś deserek. Jaki deserek? Jakiś taki, w ogóle nic nie widać.
Ej, tu było napisane.
Ale dziecko nam śpi.
Coś tam, coś tam, coś tam, coś tam.
I sprawdzamy, czy jest ok.
Po ichniejszemu wszystko. O kurwa.
Sprawdzamy, czy jest ok. Catalana się to nazywa. Monia?
O, dziękuję. Już się najadłam.
Dobra. Dobra. Daj mi to.
Jezu, to za...
Skończyłam. Tortille tutaj nachosy sobie kupiłyśmy, o tam. I też średnie.
No.
Biała czekolada <laughs> tylko nas zadowoliła.
Pyszna biała czekolada. I nie, i mi jeszcze smakują te chipsy.
Dobra, no to mnie te kinderki.
Smakują jak maczugi keczupowe.
W ogóle nie. <laughs> Według mnie nie smakuje to jak maczugi, ale są ok.
Te nachosy nie do końca to mój smak. To mi smakuje. A Monika nie bardzo to z kolei lubi chyba, nie? No właśnie. Ale biała czekolada. I patrzcie, jemy białą czekoladę i uważamy, że jest git, a tamto cukier. Taki nierozpuszczony cukier.
Pokaż to kupię.
Pokaż, co kupiłeś do jedzenia?
Co to?
Co to jest?
Mamunia.
To Moni.
A ona.
To jest dla Leona. Okej, uważaj, żeby nie wypadło.
Już się.
Wow!
Zrobiliśmy tak, że może jak ta szynka będzie potrzebna, to sobie jakoś poradzimy.
Wiem.
To jest.
Wow, fantastyczna włoska kanapka.
O, szyneczka. Leonka. I jeszcze kawałek lekko skażony majonezem.
No.
Proszę. I to, widzicie, co mamy? Dla mamy i Moni, dla Leona.
Elegancko, Monia to wymyśliła. Super! To mama idzie robić herbatę.
Ja tutaj to jest bardzo ostry. Fiu, fiu, fiu. A powiedz, co ci pani mówiła? Kto ci machał? Panie ci machały?
Tak.
Zaczepiałeś?
Przepisałem.
Proszę. Połóż sobie szyneczkę.
I elegancko, mamy ostatnią czarną herbatę, więc ewidentnie mamy wyliczone po prostu wszystko, co do, słuchaj.
Pięknie. Potrzebujesz pomoc z tą szynką? Nie widzę, że sobie radzisz.
Czy wyjąć ci od razu,
O!
Podnosi.
czy zostawić?
O, pomoc, proszę. A, możesz zostawić.
Zostawię ci.
I tu drugą. Połóż sobie drugą.
Ale bo to są małe filiżanki.
A my zjemy nawet rawno. Bo na kawę.
A potem na kawę pójdziemy na słodko. Nasza mediolańska przygoda powoli dobiega końca. Jesteśmy na ostatnim spacerze w parku, słyszycie?
Mam depresję.
A ja jej odliczam najpierw minuty, a z dwójką dzieci ma depresję, że kończą się mediolańskie wakacje, więc chyba dzieci nie były jakieś mega trujące.
Tak. Jest słońca. Dzieci nie są w stanie zamordować właśnie chęci słońca.
Wczoraj odkryłyśmy fajny park tutaj koło nas i dzisiaj jeszcze rano przyszłyśmy na... Możesz włożyć do koszyka. Wróciłyśmy jeszcze na chwilę, żeby pospacerować i zażyć takiej, wiecie, świeżej witaminy D.
No.
Zamiast kapsułki. Nie ma nic fajniejszego niż słonko. Jest naprawdę ekstra.
Powiedz, gdzie jedziesz?
A popusamy.
Gdzie jedziemy tym autobusem? A tu nie umiem w ogóle.
Tu masz, zobacz.
Gdzie jedziemy tym autobusem?
Na lotnisko.
Na lotnisko.
A juty.
I będziemy lecieć? Czym? <gasps> Bergamo! O, odjeżdżamy zaraz. Ej, Felute.
Jesteśmy. Jesteśmy i my.
Felute.
Jesteśmy w autokarze na lotnisku, także już naprawdę nasza przygoda powoli dobiega końca.
No. Jedziemy.
Felutek opowiada, jak było.
Na co masz ochotę? Zostać w Mediolanie? Fajnie było w Mediolanie? Leonidas. Myślicielu.
Ej, nie będzie źle, 14 stopni będzie, jak wylądujemy.
Bobini. Bella Bobini.
No to nie jest źle.
Ty jesteś...
Jeszcze, oczywiście.
Co chcesz?
Jeszcze.
Ciastko. Nie ten plecak, mam zły plecak, zaraz ci podam. Powiedz lepiej, czy podobało ci się w Mediolanie?
Tak podoba się mi.
Przyjedziemy tu jeszcze? Z kim?
Mama, tato, moja, mama i hej.
I Felek. A ty jesteś Bella Bambini, a Felek jest Bella Bombini. Bergamo. Pan mówi, uwaga, zaraz będzie odjazd.
Witajcie już z Polski. Jak widzicie, jestem w domu. To, co działo się na lotnisku w dniu, kiedy wracałyśmy, przyszło nasze najśmielsze oczekiwania i chociaż myślałam, że tam, wiecie, ponagrywam, co tam robimy na lotnisku, jakie zakupy robimy, no to słuchajcie, niestety, ale czar prysł, nie dało się. Dlaczego się nie dało? Nieoficjalnie jakieś tam pogłosy chodziły na lotnisku, że był atak hakerski, słuchajcie. Jakie jest prawdopodobieństwo, że atak hakerski spotka właśnie Ciebie, kiedy lecisz? No, prawie żadne. Nie wiemy, czy tak było, bo to nie jest nigdzie potwierdzona informacja. Generalnie na pewno była duża awaria prądu. Nie działało nic. Staliśmy 1,5 godziny z dwójką dzieci, przypominam, w kolejce, żeby nadać bagaż. Potem ten bagaż, tą torbę musiałyśmy same zanieść do takiego magazynu z bagażami. I jak pani przed nami informowała, że jej walizka, że ona leci do Helsinek, ja mówię, Boże, to się nie uda. No nie z włoską precyzją po prostu i z tym, wiecie, włoskim podejściem do wszystkiego. Mówię, na 100% nasza walizka będzie gdzieś tam właśnie w tych Helsinkach, ta z Helsinek u nas w Łodzi. Mówię, jeszcze pal 6 jakby poleciała do Warszawy czy Krakowa, no to wiecie, potem szybciej, żeby ją przetransportować. Natomiast serio, ale naprawdę uwierzcie mi, że byłam przerażona, jeżeli chodzi o tę kwestię. No finalnie, mimo że byłyśmy Ponad pół godziny wcześniej na lotnisku, czyli ponad 2,5 godziny przed odlotem, to biegiem, po prostu biegiem pędziłyśmy do samolotu i nie byłyśmy ostatnie. No ale wiecie, jeżeli już widzimy, że zostaje nam pół godziny do wsiadania na pokład, no to nie zatrzymywałyśmy się po prostu w sklepach i nie szukałyśmy pamiątek, a taki był plan, że oliwę, sery, wszystko kupimy na lotnisku. No niestety przyjechałyśmy, z niczym nie mamy nic, piję normalną naszą kawę, nie włoską, jem zwykły ser, nie włoski. No trudno, tak wyszło. To jest tylko kolejna okazja, by wrócić do Mediolanu. No uważam, słuchajcie, że to była naprawdę gruba przygoda. Ale musicie wiedzieć, że jak Monika wylatuje, to zawsze jakieś takie rzeczy się dzieją. Także w ogóle nie byłam zaskoczona, bo ten wyjazd to było jedno wielkie szaleństwo. Oczywiście w tych takich najfajniejszych, najzabawniejszych momentach tak naprawdę nie mam nic nagrane. No bo wiecie, jak się działo i jak biegłyśmy na przykład na autobus, jak kupowałyśmy bilety, które nie chciały nam się z niewiadomych przyczyn wydrukować. Ja zastawiałam <laughs> wózkiem drzwi od autobusu. No wiadomo, że w tym momencie nie będę wyciągała kamery, żeby nagrywać, no bo wiecie, jak się jest z dwójką dzieci, no to najważniejsze jest zapewnienie bezpieczeństwa tym dzieciom. Jeżeli chodzi o wyjazd, nie wiem co Monika, ale już pytała. No dobra, to w sumie wiem. Ale już pytała, gdzie teraz, także chyba jej się podobało, chyba podróż z dziećmi jej wcale nie zniechęciła do dalszego eksplorowania świata razem z nami. Także słuchajcie, naprawdę było ekstra, mimo wielu obaw z mojej strony, bo chyba Monika w ogóle o tym nie myślała. Ja miałam ogromne obawy, bo wiecie, Felek jest dzieckiem takim, że różnym. Ma taki dzień, że jest super, wszystko pięknie, ładnie, w ogóle może leżeć, nic mu nie przeszkadza, a ma taki dzień, że cały dzień miaucze. No i bałam się, że te dni trafią na ten wyjazd i przez to nie będzie tak, wiecie, fajnie, swobodnie. Ale było naprawdę genialnie. Dzieci były super zachwycone. Leoś, petarda. Słuchajcie, podeszliśmy, bo już był z nami Rafał. Podeszliśmy pod samochód i on się popłakał, bo on chce przecież samolotem. On nie chce samochodem, on chce samolotem. Także naprawdę fajna przygoda. Jeżeli zastanawiacie się, czy lecieć z dziećmi, to ja Wam odpowiadam. Lecieć. Nie będę już przedłużała dalej. Jeżeli macie jakieś pytania co do tego wyjazdu, to zachęcam Was do zostawiania komentarzy. Pamiętajcie także oczywiście o zostawianiu kciuków w górę. W ogóle komentarzy, co sądzicie, jak Wam się podobał, czy Mediolan, czy nasz wyjazd. A także subskrybujcie kanał. Pamiętajcie także, aby kliknąć dzwoneczek, tak aby być na bieżąco z każdym filmem. Ja tymczasem żegnam się z Wami, korzystam z tego, że mój młodszy syn śpi, starszy jest w żłobku, dopiję kawkę i zaczynam montować dla Was tego vloga z wyjazdu. Także nie przedłużam, przesyłam buziaki i do zobaczenia.